Chyba zrobię parę filmów. I pierwszym z nich będzie, ile mam tak naprawdę kostek. Nie wiem, czy to widać. Wiecie co? Ja je wszystkie dam, tak żeby było widać. Proszę. Ale to nie wszystkie. Widać je? No to jeszcze widać te. No to jeszcze tą. Te. Te. Wszyściutkie. O, i to jest ta 6 na 6 z innego odcinka. Jak pokazałem, jak 4 na 4 ułożyć, to tą kostkę też pokazałem na kamerce. No to teraz jest ułożona. I to wszystko, co chciałem w tym filmie pokazać. Może jeszcze spróbuję jakoś zrobić, żeby to było bardziej widoczne. Na pewno na początku sam to oglądnę, żeby zobaczyć, czy cokolwiek było widać. No i pa.